Jeżeli próbowaliście już wszystkiego i nic nie działa na wasze dzieci, spróbujcie zrobić tę jedną rzecz. Cześć, witajcie, tutaj Patryk, Nowoczesny Tata. Dzięki, że do mnie dołączyliście. Zanim zaczniemy, gorąca prośba. Like, subskrypcja. Nie ominie Was wtedy żaden mój nowy materiał. Dla subskrybentów za każdym razem przewiduję nagrody. Więcej o nich na samym końcu materiału. A teraz chciałem Wam zdradzić jeden magiczny sekret, który może i Wam pomoże w radzeniu sobie z sytuacjami, w których dziecko realnie nie chce słuchać, a Wam już opadają ręce i nie wiecie, co zrobić. Próbowaliście krzyczeć, próbowaliście karać i nagradzać, próbowaliście pewnie też dawać naklejki. Posłuchajcie, jedna najprostsza zasada, którą staram się jak najczęściej kierować, przy czym od razu muszę też Was tutaj uczulić, że ona nie zawsze jest możliwa do wykonania. Ale posłuchajcie. Spróbujcie tego. Moment, w którym dziecko nie chce słuchać, najczęściej to jest moment, w którym dziecko jest zajęte. Banalne. Dziecko nie jest nieposłuszne na przekór. Ono może być nieposłuszne i mam nadzieję, że to jest wasz przypadek, ponieważ zwracacie się do niego w najmniej odpowiednim momencie. Zwracacie się do dziecka, żeby przestało spędzać sobie przyjemnie czas, bawiąc się, rysując, grając, oglądając cokolwiek i mówicie koniec, teraz ja decyduję, co ty masz robić, ucinamy natychmiast to, co robisz i zaczynamy robić to, co ja chcę. No to odwróćcie sytuację. Oglądacie wasz ulubiony mecz czy serial, zajmujecie się waszym hobby, waszą pasją i nagle ktoś przychodzi, koniec, koniec, wychodzimy. Albo ubieramy się, albo teraz czas na obiad. No kurczę, no nikomu się to nie podoba i dziecko, żadne dziecko nie jest tutaj wyjątkiem. Więc nie panikujcie, zostawcie głos na poziomie opanowanym i zapytajcie dziecko, kiedy będzie gotowe zrobić to, o co je prosicie. Tylko ta jedna metoda, ten jeden sposób. Poczekajcie, aż to dziecko wam powie, kiedy będzie gotowe na współpracę. Dziecko nie chce odłożyć swojego talerza po obiedzie. Okej, to nie jest jakiś duży problem, natomiast fajnie, gdyby to robiło naturalnie, że kiedy zwrócicie mu uwagę, że ma to zrobić, jak wstaje od stołu, to najpewniej to zrobi. Ale kiedy pochłonie go jakaś inna czynność, no to wiadomo, że ten mały gzub może nie mieć ochoty odkładania talerza. Więc spróbujcie wyczuć moment, w którym dziecko jest podatne na prośbę.
Jeżeli załóżmy chcecie, żeby dziecko posprzątało, a ono jest w trakcie zabawy, no to będzie bunt, będzie awantura. Jeżeli chcecie, żeby dziecko posprzątało, bo idziemy się kąpać i w pokoju musi być porządek, bo rano dobrze jest się obudzić w porządku, no to jak najbardziej myślę, że taka argumentacja do dziecka dotrze. Jeżeli natomiast wrzucicie dziecku presję czasową, teraz ma być posprzątane, w tej sekundzie, nie obchodzi mnie to, ja tak mówię i basta, a potem się zastanawiacie, kurczę, no czytam te wszystkie książki i nic mi nie pomaga. <sighs> To właśnie dlatego. Nie pomaga, bo to nie jest dobry moment. Dajcie dziecku czas, pomyślcie, w którym momencie wkomponujecie wasze prośby i spróbujcie wtedy raz jeszcze i przede wszystkim na spokojnie. Poczekajcie, aż dziecko skończy z tym, w co jest zaangażowane i wtedy poproście dziecko, aby zrobiło to, na czym wam zależy. Niby banalne, ale sporo czasu zajęło mi wyczucie tego i nauczenie się, że dziecko po prostu żyje swoim życiem i ma swoje rzeczy, z których nie chce rezygnować i które lubi. Mam nadzieję, że ta metoda zadziała też u Was, tak jak i u mnie zadziałała. Nie będzie szybko, ale będzie spokojniej. Dajcie koniecznie znać, jak Wam poszło w komentarzach. Będę bardzo wdzięczny za lajka, za subskrypcję. Pamiętajcie, że wszyscy subskrybenci co filmik biorą udział w losowaniu bonu w wysokości 50 zł. Ostatni moi zwycięzcy już się cieszą. Z tego co wiem, był bon do smyka, była karta przedpłacona, a w tej chwili ten szczęśliwiec zgłasza się do mnie, tudzież ja zgłaszam się do niego, znajdujemy się i mamy radość zwycięstwa. Dzięki, tyle ode mnie. Trzymajcie się i do następnego materiału. Cześć!